Cześć, z tej strony Arkadiusz Kisman. Dziś mamy bardzo ważny temat do omówienia, jakim jest psychologia inwestowania, szczególnie w kontekście kryptowalut. Będę chciał podzielić się z Wami swoją wiedzą i doświadczeniem w tym obszarze. Jeśli interesuje Cię temat kryptowalut, to polub to wideo, kliknij w dzwoneczek i subskrybuj mój kanał, aby otrzymywać regularnie informacje na ten temat. Psychologia inwestowania to dziedzina, która bada, jak nasze zachowania, myśli i emocje wpływają na nasze decyzje inwestycyjne. Pomaga nam zrozumieć, dlaczego podejmujemy irracjonalne decyzje, no, które często prowadzą nas do strat finansowych. No ale dlaczego to jest takie ważne? No cóż, badania pokazują, że nawet najbardziej wyrafinowane strategie inwestycyjne mogą zawieść, jeśli nie zrozumiemy i nie będziemy potrafili kontrolować naszych emocji. Na przykład badanie przeprowadzone przez Oden i Barber wykazały, że inwestorzy, którzy najczęściej kupują i sprzedają akcje, generują średnio o sześć i pół procent niższe zwroty roczne niż inwestorzy, którzy najrzadziej to robią. Czyli ci, którzy najwięcej dokonują transakcji i kombinują i poświęcają najwięcej na to czasu, to zarabiają de facto mniej niż osoby, które inwestują średnioterminowo i trzymają dłużej swoje aktywa. Ten fenomen jest często związany z nadmiernym optymizmem i przekonaniem, że jesteśmy w stanie w ogóle przewidzieć ruchy na rynku, co jest bardzo trudne, jeśli nie niemożliwe, szczególnie w przypadku nieprzewidywalnych rynków kryptowalut. Na świecie kryptowalut ten aspekt psychologii jest jeszcze bardziej istotny, ponieważ rynek kryptowalut jest niezwykle zmienny i nieprzewidywalny. Możemy zobaczyć ogromne wzrosty wartości w ciągu jednego dnia, a następnie gwałtowne spadki w następnym dniu. Dlatego inwestorzy kryptowalutowi muszą nauczyć się zarządzać szczególnie swoimi emocjami i podejmować decyzje w sposób świadomy i zrównoważony. Dokładne zrozumienie psychologii inwestowania może pomóc nam w lepszym zrozumieniu rynku, naszych konkurentów i nas samych jako inwestorów. Może również pomóc nam uniknąć błędów, które często popełniają inwestorzy, kupując na szczytach i sprzedając na dołkach, czyli reagowanie impulsywnie na zmienność rynku. W kontekście kryptowalut istotną rolę odgrywa także zjawisko FOMO, czyli strach przed przegapieniem okazji. Wiele osób decyduje się na inwestycje w kryptowaluty pod wpływem emocji, chcąc skorzystać z potencjalnie wysokich zysków które słyszą od innych. To prowadzi do impulsywnych decyzji, które często nie są oparte na solidnej analizie rynku czy kryptowaluty. Badanie przeprowadzone przez firmę konsultingową P V C w dwa tysiące osiemnastym roku pokazało, że aż osiemdziesiąt cztery procent firm, które przeprowadziły ofertę pierwszej monety I C O, nie miało żadnego gotowego produktu, co pokazuje, jak łatwo jest ulec pokusie inwestowania bez właściwej oceny. Czyli ludzie kupują kryptowaluty od firm, które nawet jeszcze nie mają żadnego produktu. Wielu inwestorów w kryptowaluty popada również w pułapkę potwierdzenia. To skłonność do szukania, interpretowania i pamiętania informacji w sposób, który potwierdza nasze przekonania czy hipotezy, podczas gdy jednocześnie ignorujemy informacje, które mogą je zakwestionować. Przykładowo, jeśli inwestor jest przekonany, że dana kryptowaluta wzrośnie, może skupić się wyłącznie na pozytywnych informacjach, które potwierdzają to przekonanie i zignorować wszystkie negatywne sygnały. No i to jest szczególnie niebezpieczne w świecie kryptowalut, gdzie informacje są często rozpraszane, niejasne i mogą być manipulowane. Jednakże zrozumienie takich pułapek psychologicznych i błędów pozwala nam na lepsze zarządzanie naszymi inwestycjami i podejmowanie bardziej świadomych decyzji. Z kolei w jeszcze innym badaniu Kahneman i Tversky, dwaj pionierzy w dziedzinie psychologii ekonomicznej, odkryli, że ludzie są bardziej skłonni do unikania strat niż do dążenia do zysków. I to zjawisko, znane jako awersja do strat, jest bardzo silne w kontekście inwestowania. Strach przed utratą pieniędzy może nas skłonić do zbyt szybkiej sprzedaży aktywów, kiedy ceny zaczynają spadać, co często prowadzi do realizacji strat. W kontekście kryptowalut, gdzie zmienność jest niezwykle wysoka, awersja do strat może być bardzo kosztowna. To, co jest niezwykle istotne w kontekście psychologii inwestowania, to zrozumienie, że nasze myślenie i emocje mają ogromny wpływ na nasze decyzje inwestycyjne. Mamy tendencję do podążania za tłumem, reagowania na strach i chciwość, a nasze decyzje są często skrzywione przez błędy poznawcze. I zrozumienie tych mechanizmów i ich wpływu na nasze decyzje inwestycyjne może być kluczem do poprawy naszej strategii inwestycyjnej i uniknięcia kosztownych błędów. Zwracając uwagę na nasze emocje, myśli i zachowania, możemy zacząć zauważać wzorce, które mogą wpływać na nasze decyzje i nauczyć się, jak lepiej reagować na różne sytuacje na rynku. Ponadto istotne jest, aby zdać sobie sprawę z tego, że nie jesteśmy sami. Wszyscy inwestorzy, niezależnie od doświadczenia czy umiejętności, muszą borykać się z tymi samymi wyzwaniami psychologicznymi.
Kluczem jest właśnie zrozumienie, że nikt nie jest doskonały i że wszyscy popełniamy błędy. Ale co więcej, zrozumienie psychologii inwestowania może pomóc nam zrozumieć również ruchy na rynku. Na przykład, jeśli wiele osób na rynku jest przerażonych i sprzedaje swoje kryptowaluty, to może być dobrym momentem na zakupy, aby robić przeciwnie i po prostu kupować wtedy, kiedy ludzie się boją. No jak kiedyś powiedział Warren Buffett, jeden z najbardziej znanych i szanowanych inwestorów na świecie, kupuj wtedy, gdy ludzie są wystraszeni, a sprzedawaj wtedy, gdy inwestorzy są chciwi. No bo w końcu to nie strategia inwestycyjna, nie ilość pieniędzy, które mamy do zainwestowania, ani nawet nasze zdolności analityczne są najważniejsze w inwestowaniu. Najważniejszy jest nasz umysł, bo to on decyduje, jakie decyzje podejmujemy, jak reagujemy na zmiany na rynku, jak radzimy sobie ze stresem i niepewnością. Dlatego psychologia inwestowania jest tak istotna. A teraz pokażę Ci, jak wygląda psychologia inwestowania na wykresie w kontekście cykli rynkowych. Zobacz sobie, tutaj zaczynamy od depresji i niedowierzania, czyli wtedy te ruchy na rynku już są dosyć małe, nie ma, nie ma komu sprzedawać i zaczynamy wchodzić w etap nadziei, kiedy ceny zaczynają nam rosnąć. Później, gdy ceny dalej rosną, zaczyna rodzić się optymizm, tak? Czyli coraz więcej inwestorów zaczyna patrzeć optymistycznie i zaczynają wchodzić na rynek, gdy te wzrosty zaczynają być coraz szybsze. Później mamy etap wiary. Tutaj te wzrosty zaczynają być jeszcze silniejsze, kiedy wszyscy wierzą, że tutaj będą już jeszcze mega gigantyczne wzrosty i teraz to już lecimy tylko na księżyc. Aż później w końcu dochodzimy do momentu euforii. Euforia jest wtedy, kiedy już jesteśmy na szczytach, no i wtedy, kiedy należy już opuszczać rynek, a nie w niego wchodzić. No a właśnie bardzo wiele początkujących osób wchodzi wtedy, kiedy jest euforia. No i potem co następuje? Następuje szybki spadek w dół, a następnie odreagowanie. No wtedy tutaj jeszcze występuje samo zadowolenie wśród inwestorów, no ponieważ myślą, że kupili w dość dobrym miejscu, a to jest tylko korekta i są na jakimś tam niewielkim plusie lub minusie. No ale następnie, gdy cena spada nam dalej, zaczyna się już polawia-, pojawiać lęk. Jest o kurczę, a może jednak kupiłem <laughs> źle, może jestem na stracie, czy to jeszcze zacznie nam rosnąć. Następnie przy dalszych spadkach ten lęk się jeszcze bardziej nasila i zaczyna być już takie zaprzeczenie, że o nie, no, <laughs> to, to nie może być yy, tak źle, nie mogło, nie może nastąpić tak tragicznie, że kupiłem w tak złym miejscu i że to już nie odbije, tylko będziemy spadać jeszcze niżej. Następnie dalsze spadki, już zaczyna być panika, a następnie kapitulacja, czyli tutaj już większość inwestorów się wyprzedaje, większość z nich jest także na stracie, no i tak to się <laughs> właśnie zakończyło, że było kupowanie w euforii, na szczytach, a sprzedaż w kapitulacji tutaj na dołkach z bardzo zapewne ogromnymi stratami. No, później mamy już zjawisko złości, wtedy kiedy mamy trend boczny. Następnie zaczyna być znowu zjawisko depresji, tutaj oznaczonych czerwonym kolorem, kiedy jeszcze rysujemy już te ostateczne dołki i następnie zaczynamy mieć kolejne powolne wzrosty i zaczyna się faza niedowierzania, czyli cena już zaczyna być wyższa niż tutaj w etapie kapitulacji, kiedy inwestorzy wyprzedali się ze stratą i już jest niedowierzanie, że kurczę, po co ja sprzedawałem te kryptowaluty, mogłem je trzymać, skoro już teraz cena jest wyższa niż cena, kiedy sprzedawałem te kryptowaluty. I wtedy znowu wchodzimy w etap nadziei, kiedy zaczynają się coraz większe wzrosty i zaczynamy nowy cykl. I tak to właśnie wygląda, jeśli chodzi o Bitcoina w tym etapie czteroletnim, w tym czteroletnim cyklu. Przejdźmy sobie teraz jeszcze do praktycznych strategii i technik, które pomogą zarządzać emocjami i podejmować bardziej racjonalne decyzje inwestycyjne. Po pierwsze, rozważ swoje cele i strategię inwestycyjną. Jedną z najważniejszych rzeczy, które możesz zrobić, aby uniknąć błędów psychologicznych, jest mieć jasno zdefiniowane cele inwestycyjne i strategię, która Ci w tym pomoże. Twoja strategia powinna uwzględniać takie rzeczy jak poziom ryzyka, jaki jesteś w stanie zaakceptować, Twoje oczekiwania co do zysków i Twoją strategię wejścia i wyjścia. Pamiętaj, że inwestowanie jest długotrwałym procesem i nie powinieneś reagować na krótkoterminowe fluktuacje rynku. Po drugie, stosuj techniki zarządzania ryzykiem. Jednym z kluczowych aspektów zarządzania emocjami podczas inwestowania jest zarządzanie ryzykiem. Wprowadzenie stop lossów i take profit zysków pomoże Ci zachować spokój, gdy rynek się porusza. Ponadto nigdy nie inwestuj więcej niż jesteś w stanie stracić i unikaj używania dużej dźwigni finansowej, jeśli nie jesteś pewien, co robisz. Po trzecie, dokonuj regularnej oceny swojego portfela. Regularne przeglądanie swojego portfela inwestycyjnego jest ważne, aby upewnić się, że jest on zgodny z Twoimi celami inwestycyjnymi. Jednak pamiętaj, aby nie sprawdzać go zbyt często, ponieważ obsesyjne sprawdzanie kursów kryptowalut może prowadzić do nadmiernej reakcji na krótkoterminowe zmiany rynku. Po czwarte, nauka i edukacja. Najlepszym antidotum na strach i niepewność jest po prostu wiedza. Im więcej wiesz o kryptowalutach, inwestowaniu i rynkach finansowych, tym bardziej pewnie będziesz się czuł w swoich decyzjach inwestycyjnych. Po piąte, praktyka medytacji i mindfulness. Medytacja i mindfulness mogą pomóc Ci zarządzać emocjami, redukować stres i utrzymywać jasność umysłu, co jest niezbędne do podejmowania racjonalnych decyzji inwestycyjnych. Badania pokazują, że regularna praktyka mindfulness może poprawić kontrolę nad emocjami i pomóc w radzeniu sobie ze stresem. Po szóste, prowadzenie dziennika inwestycyjnego. Zapisywanie swoich myśli, emocji i decyzji związanych z inwestowaniem może pomóc Ci lepiej zrozumieć swoje tendencje i wzorce. Może też pomóc Ci zidentyfikować, które decyzje były korzystne, a które prowadziły straty. I taki dziennik czy notatki możesz równie dobrze prowadzić sobie nawet w Excelu. Punkt siódmy. Dyskusja i wymiana myśli z innymi. Punkt siódmy. Dyskusja i wymiana myśli z innymi inwestorami. Uczestnictwo w mediach społecznościowych i grupach inwestorskich, takie jak fora, grupy na Facebooku czy grupy dyskusyjne na Reddit, mogą pomóc Ci utrzymywać perspektywę i nauczyć się od doświadczeń innych. Pamiętaj jednak, aby zawsze przeprowadzać własne badania i nie polegać wyłącznie na radach innych. I punkt ósmy. Zaakceptuj, że straty są częścią gry. W inwestowaniu, tak jak w życiu, rzeczy nie zawsze idą zgodnie z planem. Ważne jest, aby zaakceptować, że straty są częścią procesu inwestycyjnego i widzieć je jako okazję do nauki, a nie porażkę. Pamiętaj, że chociaż te strategie i techniki mogą pomóc Ci zarządzać emocjami i podejmować lepsze decyzje inwestycyjne, oto nie ma gwarancji sukcesu. Rynki kryptowalut są niezwykle zmiennymi rynkami i nieprzewidywalnymi środowiskami, a inwestowanie w nie wiąże się z ryzykiem. Najważniejsze jest, aby traktować inwestowanie jako długotrwały proces i podejść do niego z pokorą, cierpliwością i dyscypliną. Nie ma skrótów do sukcesu, ale z odpowiednim podejściem i narzędziami możesz zwiększyć swoje szanse na osiągnięcie swoich inwestycyjnych celów. Dziękuję za obejrzenie wideo. Nie pamiętaj polubić tego nagrania, zostaw komentarz i subskrybuj mój kanał. Do usłyszenia.